Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z panią Sylwią Winnik, dziennikarką, pisarką. Posłuchajcie, jakie, jakie jej zadaliśmy pytania. Jakie były Pani pierwsze doświadczenia z dziennikarstwem?
W sumie zaczynałam w szkole, będąc jeszcze rzeczywiście uczennicą liceum, pisałam jakieś artykuły do gazetki szkolnej, a na studiach prowadziłam i w sumie stworzyłam, można powiedzieć, taką pierwszą uczniowską, studencką gazetę. Ale tak naprawdę z, z pisaniem no miałam do czynienia od najmłodszych lat, dlatego że pisałam najpierw jakieś swoje pierwsze opowiadania, wiersze, opowiastki, później przekształcało się to już w coraz takie, można powiedzieć, poważniejsze teksty i przez lata, aż do momentu napisania tej pierwszej książki.
Jakie były Pani największe, najdziwniejsze może doświadczenia, z jakimi Pani się spotkała w dziennikarstwie?
Najdziwniejsze doświadczenia w dziennikarstwie? Może nie tyle, że najdziwniejsze, ale spotkałam się kiedyś z taką opinią, że innej dziennikarki, zresztą bardzo dobrej i cenionej, że prawdziwy dziennikarz nie powinien um, okazywać swoich emocji, czy też płakać, kiedy ma jakiś temat wzruszający. I to było dla mnie bardzo dziwne, ponieważ uważam, że jeśli ma się odruchy ludzkie, nawet jeśli jest się rasowym i dobrym dziennikarzem, to ciężko te emocje ukryć. Ja oczywiście tego nie robię, ale też wychodzę z założenia, że tak jak każdy z ludzi może mieć własne doświadczenia i własne poglądy na dany temat, tak i mój pogląd jest na ten temat troszkę inny, właśnie taki, że okazanie emocji może pokazać pewne walory tekstu, który się tworzy, więc zdarza mi się ronić łzy podczas pisania albo nawet podczas rozmów z moimi bohaterami z moich książek.
Jaki moment Pani działalności dziennikarskiej zapadł Pani tak najbardziej w pamięci?
O wiele jest takich momentów, bo praktycznie autor, który mm, czuje się w jakiś sposób wyróżniony czy doceniony każdym dobrym słowem czytelnika, każde spotkanie autorskie, takie jak dzisiaj u Was w szkole, każda nominacja do jakiejś nagrody, czy każde, każda, nie wiem, nawet wiadomość mailowa, że, że książka wzbudziła w czytelniku jakieś emocje, to jest dla mnie ogrom, ogromne wyróżnienie, które za, zapada w pamięć. Myślę, że nie muszą być to wielkie czyny i wielkie rzeczy, jakieś ogromne prestiżowe nagrody, żeby autor mógł poczuć, że jego praca ma sens. I ja się cieszę zawsze każdym takim najmniejszym nawet detalem.
Kim Pani się inspirowała właśnie pisząc swoje książki? Czy była jakaś inspiracja, czy to było po prostu takie spojrzenie na pióro i po prostu spróbowanie zrobić coś podobnie, czy w ogóle tylko taka częściowa inspiracja i po prostu przepisanie tego na swoimi słowami i częściowo się inspirując?
Inspiracja to chyba za dużo powiedziane, dlatego że każdy autor, który, który pisze, który tworzy, powinien tworzyć coś zupełnie indywidualnego. Więc może nie inspiracja, ale z całą pewnością takie autorytety pisarskie, które pozwoliły mi przez te wszystkie lata, jeszcze zanim zaczęłam pisać tak zawodowo, budować mój warsztat. I więc takimi autorytetami dla mnie Z całą pewnością były reportaże Kapuścińskiego, właśnie jego teksty, teksty Hanny Krall, no i też niektóre książki Mariusza Szczygła. Myślę, że ich pióro no, pozwoliło mi trochę też odkryć w sobie i poprawić też warsztat pisarski. Zresztą często sięgam do książek autorów, których cenię, nie właśnie po to, żeby się inspirować, bo, bo zawsze staram się wyjątkowo tworzyć coś zupełnie innego, unikatowego, czego jeszcze nie było, ale właśnie ważny jest ten warsztat, żeby nabrać, nawet na kursach pisania kreatywnego, które prowadzę, zawsze podkreślam, że trzeba czytać dobre książki, dobrze napisane i dużo ich czytać, bo tylko wtedy nasz warsztat się poprawia. No więc ja też oczywiście pozostałam tej ideologii wierna. Dużo czytałam dobrych książek, żeby jak najbardziej poprawiać swój warsztat pisarski.
Jakie ma Pani plany, ile książek wydać w tym roku, w następnym, no przez najbliższe dwa lata powiedzmy?
To jest bardzo trudne pytanie, bo nigdy nie wiadomo, dokąd droga autorska autora zaprowadzi, ale fakt jest taki, że na najbliższe półtora roku mam zaplanowanych kilka książek i to są wszystkie, które mam do napisania, pomijając taki pewien projekt, który jest top secret, ale tych takich oficjalnych to mam do napisania pięć. Natomiast myślę, że w ciągu dwóch lat zamknę się gdzieś tak w siedmiu książkach. Tak.
Jak Pani ocenia jakby społeczeństwo młodzieży w naszej szkole odnośnie tego spotkania? Czy jak widziała Pani ich tutaj siedząc i prowadząc to? Czy widziała Pani w nich jakby jakieś zaangażowanie, że byli jakby też przejęci niektórymi historiami, co Pani opowiadała, czy bardziej tacy olew, olewczo czy ten <laughs> podchodzący do tego spotkania, że tylko nie ma lekcji i super?
Nie, oczywiście widziałam bardzo duże zainteresowanie tematem. Wiadomo, że nie każdego druga wojna światowa musi ciekawić i to jest zupełnie zrozumiałe. Jakieś tam podstawy informacji powinniśmy znać, no bo to jest nasza historia naszych dziadków i pradziadków, więc to jest ważne. Ale jak najbardziej podczas spotkania praktycznie wszyscy mnie słuchali, co było bardzo miłe, bo to też mi jako autorce pokazuje, że, że warto na takich tematach się skupiać. I było to bardzo miłe spotkanie, także jestem wdzięczna, że zechcieliście tego z takim zaangażowaniem wysłuchać.
Jak ocenia Pani poziom czytelnictwa w naszym pięknym kraju?
Wbrew pozorom, bo mówi się, że statystyki są bardzo dołujące i że rzeczywiście tych czytelników jest mało, no coś w tym zdecydowanie jest. Tak jak się często rozmawia w kuluarach, nawet wśród czytelników czy autorów, to rzeczywiście mamy takie wrażenie, że osób czytających jest no, mniej niż nieczytających. Natomiast jeśli już ktoś czyta, to robi to całą piersią, czyli czyta tych książek dużo. Myślę, że dobrym przykładem na pewno są różnego rodzaju spotkania autorskie, na które jeżdżę i tych czytelników jest sporo, ale też różnego rodzaju takie duże inicjatywy czytelnicze, jak targi książki w Krakowie czy w Warszawie. Tam się przez całe, zazwyczaj cztery dni, bo tyle to trwa, e, całej imprezy czytelniczej przewija naprawdę setki tysięcy osób, co świadczy bardzo dobrze o nas jako o Polakach. Rzeczywiście te książki są czytane. Na pewno osoby czytające podnoszą statystyki.
Myślę, że ogólnie zaczęcie, rozpoczęcie tej przygody z książkami, ono jest i proste, i trudne. Wystarczy po prostu wziąć książkę i zacząć ją czytać. I zdaję sobie sprawę, że przełamanie tych pierwszych lodów czasami może się kojarzyć z czymś niekoniecznie przyjemnym, chociaż jest to bardzo złudne, ponieważ czytanie jest naprawdę bardzo przyjemne i dostarcza wielu korzyści, nie tylko takich edukacyjnych i, nie wiem, zasobu słownictwa na przykład, ale też poszerza nasze horyzonty. To są takie dość elementarne informacje, natomiast myślę, że warto o nich przypominać, skoro czytelników jednak mamy, mamy w Polsce mniej. Ja jednak patrzę na to z jakąś tam pewną dozą optymizmu i odnoszę wrażenie, że coraz więcej osób jednak sięga po książkę i mam też wrażenie, że z każdym rokiem czytelników przybywa, co jest bardzo takie optymistyczne dla mnie i wierzę, że będzie tylko lepiej.
A co pani sądzi na przykład o tym, że autorzy będą się wspomagać za, nie, za jakiś czas albo już się wspomagają sztuczną inteligencją?
Zdecydowanie mam taki dość jakby twardy pogląd na ten temat, że nic nie jest w stanie zastąpić człowieka. Pamiętajmy też, że sztuczna inteligencja nie myśli, bo nie jest człowiekiem, nie jest w stanie wykrzesać z siebie emocji, więc wszystko to, co stworzy, czy wizualnie poprzez obrazy, czy poprzez napisane teksty, to jest tak naprawdę tworzenie na podstawie tego, co człowiek już stworzył.